Siemanko wszystkim, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Mateusz HaX Ogonowski i witam was w drugim odcinku Tydzień z Destiny dwa. Zanim przejdziemy do kontynuacji historii Romana, zobaczmy, co działo się w poprzednim odcinku. Roman wylądował w Rosji. Najgorzej chyba gdzie mógł trafić. Mógł przecież trafić do Polski, mógł trafić do Ameryki, mógł trafić do Szwecji, Finlandii, Wielkiej Brytanii, Niemiec, Australii, Grecji, dosłownie Turcji i nawet Egiptu, ale nie. Nasz Roman trafił do Rosji.
Okej. To jest moja umiejętność specjalna. Pizgam kurwa ogniem! Z miecza, ale sztos! No dzisiaj na pewno tego tytana zdobędziemy. Przecież gdzieś tutaj leży nagroda za tą misję. O. W ogóle zrobiłem misję i nie biorę nagrody. O, jakie to jest skurwysyństwo! Ja pierdzielę, nie lubię wchodzić na górę tą postacią, bo ja nie, nie wiem, jak w nią wchodzić na górę. Poważnie! Czy to jest koniec misji? Nie dostałem za to ani expa, ani niczego? Nie wiem, to jest takie dziwne.
Roman po powrocie do swojego rodzinnego miasta stwierdził, że w sumie to jest czas na to, aby znaleźć nową miłość. No przecież był w Rosji, uratował ziemię, stał się o wiele bardziej popularny, więc czemu by nie znaleźć teraz jakiejś kobiety? Cóż zrobił Roman? Pierwsze co, oczywiście udał się do sklepikarza, który wykonywał, o, jakby to nie zwać, statki. Stwierdził, że zakupi sobie nowy pojazd, żeby móc na niego wyrwać jakąś nową dziewczynę. No i udało mu się. Długo zwlekał z zakupem, miał tak naprawdę ogromny wybór, no ale finalnie padło na ten jeden konkretny statek. Statek, który poniekąd przypominał operację Pustynna Burza, a raczej samolot z operacji Pustynna Burza. Z nową furą, ale w sumie niepomalowaną, bo nie było stać Romana na lakier, stwierdził, że wyruszy na Tytana. Tam musi znaleźć nową miłość. W pewnym momencie Roman niestety odkrył coś niesamowicie smutnego. Spojrzał pod siebie i okazało się, że ma tylko jedną stopę.
Ale mam tylko jedną. No, mam tylko lewą stopę. Mam prawej stopy. Może jak zmienię broń. Jak zmieniam broń, nie ma nogi.
Z tego powodu Roman dostał absolutnej depresji.
Orzesz, kurwa.
Czy tę depresję udało się pokonać? No owszem, oczywiście, tylko musiał najpierw zmierzyć się z czymś niesamowitym.
Trzeba robić to tak. Ha! Kurwa, prawie się udało.
Roman, pokonując swoje problemy z depresją, stwierdził, że wie, jak zdobyć serce swojej wybranki. Wziął kwiaty, których oczywiście szukał długo, bo na Tytanie kwiatów tak łatwo dostać nie można było, tak samo na ziemi. Ciężko było z tą fauną i florą, no ale udało się. Zdobył kwiaty, ruszył w poszukiwaniu swojej partnerki.
Teraz przechodzimy przez jakieś bramki w ogóle, aktywują się lasery w tych bramkach.
Kiedy eliminował hordy wrogów, okazało się, że pośród nich znajduje się wybranka jego życia.
Siemanko, cześć przystojniaku, co tam u ciebie?
No to cóż, stwierdził, że najpierw obdaruje ją kwiatami, a potem oczywiście zabierze ze sobą do swojego rodzinnego miasta. Co się oczywiście okazało? Niestety, te kwiaty udało się zabrać pewnemu złodziejowi. Roman ruszył za nim, zostawiając swoją partnerkę, zostawiając hordy potworów, ruszył za złodziejem. Udało się tego złodzieja w końcu złapać gdzieś tam w czeluściach piekieł i odebrać mu te kwiaty. Kiedy Roman wrócił do swojej wybranki, aby te kwiaty wręczyć, okazało się, że ta znalazła już nowego partnera.
A kuku.
Kiedy Roman dowiedział się od swojego tajemniczego kolegi, że jego niedoszła partnerka była wcześniej prostytutką, zaczął się cieszyć. Stwierdził, że w sumie dobrze, że ta go zdradziła. W sumie dobrze, że nie jest z nią, mógł nałapać różnych chorób, mogły wydarzyć się różne rzeczy. Tak więc Roman ruszył przybijać piąteczki wszystkim swoim kolegom, którzy jeszcze do Janiny, bo tak nazywała się jego mm, ukochana, nie trafili.
No, piąteczka, chodź, piąteczka, piąteczka. Yeah. Piąteczka. Sru, piąteczka. Nie chcą ze mną piątek przybijać. Hmm, chyba za silną rękę.
Po udanej obronie Tytana sam Roman stwierdził, że po pierwsze nie ma tu nic do roboty, po drugie w sumie był dla niego zbyt zdradliwy i źle mu się kojarzy ta planeta, więc stwierdził, że poleci dalej. Poleci na Nessusa, gdzie może przecież spotkać również miłość swojego życia. Tak też zrobił. Wsiadł w swój nowy statek i wyruszył prosto na nową planetę. Planeta okazała się być przyjazna, ale oczywiście tylko z pozoru, ponieważ zaraz okazało się, że jego wybranka życia nie żyła.
Zaczyna nam brakować praktycznie wszystkiego. Wody, pomysłów.
No cicho.
Zdejmuję oprogramowanie ograniczające z macierzystej S I statku. Każda pomoc się przyda.
Kiedy Roman porozmawiał z jej kombinezonem, bo w sumie tam był ostatni zapis rozmowy tej kobiety, poznał jej imię, dowiedział się, jaka za tym wszystkim kryła się historia i również spostrzegł, że musi jak najszybciej ruszyć, żeby odnaleźć kapitana. Kapitan była to jedyna osoba winna śmierci załogi tego całego statku. A więc rozpoczęły się poszukiwania kapitana. Wszędzie, gdzie tylko mógł, znajdował ciała astronautów, ciała potworów, ciała i ciała i w sumie jeszcze raz ciała. No ale tak naprawdę biegł gdzie tylko mógł i w pewnym momencie okazało się, że kapitan nie żył. Nie wiemy, jak miał na imię, nie wiemy, co się z nim wydarzyło, nie wiemy w sumie, czemu umarł. Wiemy natomiast, że nie żył. Co mógł zrobić skory do zemsty Roman? Zgrabił ciało zmarłego kapitana, odnajdując tam wspaniały złoty pistolet. Myślał, że będzie go używał już do samego końca swojej przygody i oczywiście za bardzo się nie mylił. Mimo wszystko sam Nessus nie był tak przyjazny, jak mu się wydawało, nie spędził tam długo czasu i zaraz po odnalezieniu kapitana stwierdził, że musi się z tej planety wycofać. Roman, uciekając z Nessusa, wielokrotnie otarł się o śmierć.
Nie, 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 nie.
Mhm. Uf. Jednak nie uf.
Zagrożeniem dla Romana był on sam. Mimo wszystko próbował ewakuować on się na Io, czyli nową planetę, trzecią planetę, którą zdołał odkryć. Kiedy tam dotarł, okazało się, że fauna i flora jest przepiękna. To właśnie tam może Roman znaleźć szczęście.
No nie, jest nawet ładna. Też kolorowa, taka zielona skały. W sumie nic, niczym się za wiele nie różni od, od Nessusa. Tylko że tam były brązowe skały, to są bardziej kolorowe. No trochę dziksze drzewa, trochę może zielenina jakaś taka inna. Ale w sumie fajnie, że te drzewa na przykład rosną w ten sposób. I to jest, to jest przewrócone drzewo w sumie, ale niby drzewo, ale jednak inna planeta, więc, więc wiadomo, że troszeczkę inaczej by to wyglądało. No ale tutaj to jest trochę kosmiczne.
Czy Roman na Io odnajdzie szczęście? Czy Romanowi uda się znaleźć kobietę? To tak naprawdę już niedługo, bo jutro na moim kanale Twitch T V łamane na Vivelohax, zaraz po tym, bo w dzień kolejny film podsumowujący całość przygód Romana. Pamiętajcie także o tym, że pod sobotnim filmem w komentarzach musicie wpisywać propozycje swoich gier, jakie chcecie, żeby pojawiły się w poniedziałek, a już w niedzielę znajdziecie na moim kanale na Facebooku ankietę, w której będziecie mogli zagłosować, w którą z tych wszystkich waszych propozycji mam zagrać. Koniecznie wejdźcie na moje social media i zostawcie łapki w górę.